Przeglądając oferty z używanym sprzętem fotograficznym, które są publikowane na różnych grupach fotograficznych bądź portalach aukcyjnych, ja osobiście często łapię się za głowę i myślę sobie, jak ktoś chce w taki sposób cokolwiek sprzedać. Dlatego przygotuję ten poradnik, w którym dowiecie się krok po kroku, jak przygotować Wasz sprzęt do sprzedaży, jak ocenić jego stan, na co zwrócić uwagę, jak stworzyć opis, ale również jak go wycenić, żeby finalnie go sprzedać, a nie sprzedawać. Więc lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym punktem. Zaczynamy przede wszystkim od wyczyszczenia sprzętu, czy to jest obiektyw, czy to jest lampa błyskowa, czy to jest aparat. Powinien on być czysty. Wiadomo, używamy sprzętu w różnych warunkach, czasami między pokrętłami, czy na jakichś pierścieniach. Są pewne zabrudzenia, które należy po prostu przed sprzedażą wyczyścić, bo świadczy to też o nas. Jeżeli wystawimy sprzęt brudny, zakurzony, z jakimiś właśnie paprochami, czy z jakimś, nie wiem, błotem na przykład, no to raczej nie sprawia to wrażenie profesjonalnej oferty i z miejsca ten sprzęt w oczach potencjalnych kupujących traci na wartości, więc dobrze wyczyśćcie swój sprzęt, zanim go wystawicie na sprzedaż. Po wyczyszczeniu sprzętu może na jaw wyjść wiele mankamentów. Mianowicie warto spojrzeć na aparat, czy obiektyw, czy dane akcesorium fotograficzne, w jakim ono jest faktycznie stanie i na co zwrócić uwagę. Przede wszystkim zaczynamy od jakichś rys, przetarć, zadrapań. To wszystko warto po prostu sfotografować i pokazać w ofercie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli to zataimy, no to przecież ktoś dostanie ten sprzęt później od nas i zobaczy to wszystko i ma podstawę na przykład do zwrócenia sprzętu, bo ktoś zataił pewne mankamenty, pewne po prostu niedoskonałości i może stan po prostu nie zgadzać się z opisem waszej oferty. Więc po co się narażać na taką sytuację, skoro można podejść uczciwie i uniknąć takich po prostu sytuacji. Oczywiście oprócz stanu wizualnego należy sprawdzić stan techniczny. Mianowicie, czy na przykład w aparacie działają wszystkie przyciski, czy wszystkie pokrętła prawidłowo funkcjonują, czy też aparat ogólnie działa poprawnie, czy nie wyświetla na przykład żadnych błędów podczas fotografowania i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli takie rzeczy zataimy, no to tak jak mówię, no narażamy się na jakieś niepotrzebne sytuacje, komplikacje, ale też jesteśmy po prostu najzwyczajniej w świecie nieuczciwi i trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcielibyśmy, żeby ktoś nas w taki sposób potraktował i coś przed nami zatajał i później właśnie tak to, żeby wszystko wyglądało. Myślę, że nie, więc warto podchodzić do tego maksymalnie uczciwie. Tak samo w przypadku obiektywów. Sprawdzamy, czy pierścienie chodzą z należytym oporem, czy optycznie ten obiektyw działa prawidłowo, czy silnik autofokusa się nie zacina gdzieś tam, czy nie wydaje żadnych niepożądanych dźwięków I tak dalej, i tak dalej. Przedstawiamy faktyczny stan techniczny naszego sprzętu i zawieramy takie informacje. Jeżeli sprzęt jest w 100% sprawny, no to o tym piszemy. Konkretnie piszemy o tym, że stan wizualny jest taki, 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 stan mechaniczny jest bez zarzutów, wszystko działa tak jak należy. I takie informacje już eliminują pewne pytania, które ktoś nam może zadać. Jeżeli sprzedajemy aparat, no to warto oczywiście sprawdzić licznik migawki, czyli ile zdjęć zrobił dany aparat. Jest to naprawdę podstawowa rzecz, bo mnóstwo osób o to będzie pytało podczas sprzedaży, więc warto sobie zaoszczędzić tych pytań i po prostu taką informację o przebiegu danego aparatu zawrzeć w opisie oferty. Jak sprawdzić licznik migawki danego aparatu? Po prostu wpisujecie model aparatu i dodajecie frazę sprawdzenie licznika migawki, wpisujecie to w Google, dostajecie propozycję, szukacie programu, który akurat działa z tym sprzętem. No i macie. Także ja nie będę Wam podawał tutaj konkretnego sposobu, bo każdy aparat, każda marka ma inne tam programy do sprawdzania tego licznika, więc każdy myślę, że bez problemu znajdzie taką informację na temat swojego sprzętu i tą informację zdecydowanie warto podać w opisie. Oprócz tego warto również znaleźć czas i poszukać akcesoriów, które były do danego sprzętu. Pudełko z aparatu, czy jakieś tam dodatki, kabelki, ładowarki, osłony przeciwsłoneczne, jakieś woreczki. Im więcej takich rzeczy znajdziemy i im więcej ich dodamy do zestawu, tym oferta będzie atrakcyjniejsza, bo no, nie ukrywajmy, że wiele osób patrzy na to, czy jest oryginalny zestaw, czy są te takie podstawowe dodatki. Jeżeli ich nie ma, no to trochę traci w oczach odbiorcy. Jedni mają takie podejście, że wszystkie kartony ze sprzętu wyrzucają, inni raczej patrzą na to, żeby one były w zestawie, bo są dla nich ważne, więc lepiej, żeby one były, niż ich nie było, bo to wzmacnia po prostu daną ofertę. Ja osobiście dodałbym informację, kiedy sprzęt został kupiony. Wiele osób to interesuje, ile sprzęt ma dany aparat, obiektyw. Może to być dla kogoś jakimś wyznacznikiem, ale oczywiście to też może być taki wyznacznik trochę sprzeczny, bo jeden obiektyw może mieć 10 lat i być używany 5 razy, a drugi obiektyw może być używany rok i mieć ogromny przebieg. Więc też warto na to patrzeć troszeczkę z przymrużeniem oka, ale ta informacja będzie jakimś wyznacznikiem. Oprócz tego warto zawrzeć informację, czy wystawiamy fakturę, bo wielu fotografów prowadzi działalności i może na przykład kupiła sprzęt dosyć niedawno, wzięła go w koszty firmy i później chce go na przykład sprzedać, bo im nie pasuje, więc siłą rzeczy wystawia fakturę. Więc warto taką informację dodać, żeby uniknąć pytań, czy wystawiamy fakturę. Jeżeli nie, no to piszemy nie wystawiam faktury, sprzedaż prywatna i po temacie. Dodatkowo dopisałbym jeszcze informację, dlaczego sprzedaję dany obiektyw czy aparat. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wiem to z doświadczenia, kiedy na przykład ja coś sprzedawałem, że często takie pytania dostaję. Z jakiego powodu sprzedajesz ten obiektyw?
Więc można napisać zmiana na lepszy model, czy na przykład nie używam go, czy nie przydaje mi się. Po prostu napisać powód sprzedaży. Wiele osób to interesuje, więc myślę, że warto zawrzeć taką informację. I oczywiście kluczowy element, mianowicie cena danego sprzętu. Bo nie ma nic bardziej irytującego. Ja osobiście dostaję białej gorączki, jak widzę dopisek cena priv. No czyli jak idziemy do sklepu, to sprzedawca nam mówi cena priv? No nie. Więc piszmy normalnie po prostu, ile chcemy za nasz sprzęt otrzymać pieniędzy. Na koniec jeszcze jedna porada ode mnie. Mianowicie, jeżeli sprzedajemy obiektyw, no to warto zrobić przykładowe zdjęcia i umieścić je w ofercie, które obrazują na przykład ostrość danego obiektywu. Jeżeli jest to zoom, no to warto zrobić zdjęcia na różnych ogniskowych, na najniższych przysłonach i trochę wyższych i umieścić takie zdjęcia na przykład z linkiem do pobrania, gdzie ktoś może sobie przeanalizować, jak ten obiektyw zachowuje się na różnych przysłonach, na różnych ogniskowych i dzięki temu wie dokładnie, z jakim sprzętem ma do czynienia. Bo jeżeli ten obiektyw jest mydlany na f2.8, na najniższej przysłonie, powiedzmy, jaka by ona nie była, i tego nie napiszemy w ofercie, no to kolejne problemy możemy mieć po prostu, że takie informacje zatailiśmy i oferta jest niezgodna po prostu z opisem. Więc takie informacje, takie elementy warto, żeby zawierała Wasza oferta, bo w ten sposób macie dużo większe prawdopodobieństwo sprzedaży tego sprzętu, bo jeżeli ktoś zobaczy, że uczciwie podchodzicie do sprzedaży, zawieracie wszystkie informacje, prezentujecie jeszcze dodatkowo przykładowe zdjęcia, jeżeli sprzedajecie obiektyw, no to zyskujecie w oczach potencjalnych kupujących, że jesteście szczerymi sprzedawcami i chcecie przedstawić sytuację tak, jak ona wygląda w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o wycenę danego sprzętu, bo wiele osób z tym ma problem, no to warto poprzeglądać po prostu różne grupy, różne portale aukcyjne i zobaczyć mniej więcej, po ile dany sprzęt wchodzi, popatrzeć na podobne stany, na podobne po prostu przebiegi na przykład aparatu i w ten sposób podjąć się wyceny. Bo wiele osób pisze, że no nie wiem, ile mam wziąć za swój sprzęt, no nie znam się. No ale to każdy musi wykonać taką pracę samodzielnie. Po prostu wchodzimy na portale, przeglądamy ogłoszenia tego sprzętu i już wiemy, o jakich ramach w ogóle rozmawiamy i ile możemy oczekiwać za swój sprzęt. Jeżeli komuś się nie chce tego robić i woli zapytać na grupie, no to jest po prostu leniem i nie wykonuje tego, co do niego należy, jeżeli chce sprzedać dany sprzęt. Zatem warto poprzeglądać to wszystko i wystawić cenę za swój sprzęt właśnie na podstawie innych ofert, oczywiście uwzględniając stan i te wszystkie elementy, o których dzisiaj mówiłem. Zatem jeżeli chcecie sprzedać swój sprzęt fotograficzny, no to warto postępować w taki sposób, bo ułatwicie sobie sprzedaż, będziecie wyglądać profesjonalnie w oczach potencjalnych kupujących i unikniecie wielu powtarzających się pytań i wasza oferta naprawdę będzie prezentowała się wyśmienicie.
Oczywiście też już nie wspomniałem o tym, ale podstawą są dobre zdjęcia, które obrazują dany przedmiot sprzedaży, pokazują go z różnych stron. I wielu fotografów popełnia jeszcze pewien błąd. Robi bardzo artystyczne zdjęcia sprzedażowe swojego sprzętu fotograficznego. A to nie o to chodzi. Zdjęcia owszem mogą być ładne, ale muszą dokładnie prezentować obiekt, który jest przedmiotem sprzedaży. I tu nie chodzi o to, żeby nagle jakieś kolorowe światła porobić, neony i żeby na przykład obiektyw był podświetlony na czerwono, tylko po prostu przedstawić go w naturalnym świetle, owszem, z jakimiś może fajnymi świetlnymi dodatkami naokoło, ale żeby sam obiekt fotografowany był dobrze widoczny, bo on jest przedmiotem sprzedaży i każdy chce na niego spojrzeć w taki sposób, żeby widzieć wszystkie detale. Dobrze, to by było wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że pomoże Wam sprzedać własny sprzęt fotograficzny. Jeżeli chcecie zmienić na przykład na coś nowszego, bądź się czegoś pozbyć, no to niech to będzie dla Was po prostu taki poradnik, który Wam pomoże to zrobić. Pamiętajcie, żeby klikać kciuk w górę, to pomaga rozwijać kanał, docierać do nowych odbiorców, ale również jest dla mnie świetnym wynagrodzeniem po prostu za pracę, jaką dla Was wykonuję, bo się staram, żeby moje poradniki rozwiązywały wiele Waszych problemów i pomagały też rozwijać Waszą pasję do robienia zdjęć, wskakiwać na wyższy poziom. Pamiętajcie również, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi poradnikami i filmami, które dla Was przygotowałem. Jeżeli natomiast szukacie sprawdzonych presetów do Lightrooma i Photoshopa, no to moje zestawy są w opisie do tego filmu, a jeżeli macie problemy z ustawianiem osób przed obiektywem, no to dziennik pozowania, który stworzyłem razem z moją żoną Patrycją, pomoże Wam w tym wyśmienicie, bo tam czeka na Was ponad 150 przykładowych schematów ustawiania osób przed obiektywem wraz z opisem, konkretnymi wskazówkami i masą cennej wiedzy. Link też jest w opisie do tego filmu. W tym odcinku to by było wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.